Dzień dobry moi drodzy, witajcie na moim kanale Marta Sapielak DIY Garden. Dzisiaj jesteśmy w drugim ogrodzie. W ogrodzie, który dosłownie jest za żywopłotem, bo za tamtym żywopłotem jest mój pierwszy ogród, tam stoi dom, tam jest podjazd, tam się dzieje całe życie. A tutaj jest ogród, który praktycznie powstał z nadwyżek roślin, zwłaszcza jeśli chodzi o te byliny kwitnące. Natomiast zobaczcie, co tutaj teraz się dzieje. Są trawy. Trawy o tej porze roku wyglądają przepięknie, a jeśli jeszcze podświetlone są zachodzącym albo wschodzącym słońcem, to już w ogóle jest magia. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, dlaczego ja jestem na kanale YouTube, co mnie zmotywowało do tego, żeby tutaj być, co mnie zmotywowało do tego, żeby również założyć sobie profil na Patronite i tam jeszcze więcej podawać Wam ciekawostek, bo muszę też zaznaczyć, że ten odcinek powstaje właśnie dzięki moim patronkom, które mnie wspierają. W zamian za to dostają przepiękny, bogato ilustrowany newsletter, przepiękne posty, które co drugi, co trzeci dzień właśnie publikuję na tym moim profilu. Pełno takich ciekawostek, smaczków, których nie znajdziecie na zwykłych kontach. Także zapraszam na kolejny odcinek. Ogród traw i bylin. Słuchajcie, ten ogród zaczął powstawać praktycznie w 2016-2017, a całość to były nasadzenia już w 2018, bo przez te 2 lata to były jakieś pojedyncze drzewa i krzewy. Na pewno był żywopłot posadzony ze świerka pospolitego po tamtej stronie, ale na przykład ten żywopłot z tui, który tutaj jest za tymi miskantami, został posadzony w 2018, tak samo jak tutaj te miskanty, czy część miskantów tutaj i część bylin właśnie z tego, tutaj z tego miejsca. Dostaję pytania też często, żeby podać Wam tutaj nazwy tych odmian miskantów, a ja niestety, słuchajcie, nie jestem ich w stanie zidentyfikować, bo w 2018 roku również po tym, jak ja to wszystko posadziłam, zdążyłam posadzić na początku maja, gdzieś tam końcówka kwietnia, w nocy z 24 na 25 przyszła wielka woda, zmyła wszystko. W tym miejscu było gdzieś około 80 cm wody, a tam w niższej części, bo działka tak jest właśnie przechylona, taka niecka jest w kierunku południowym, tam było nawet przeszło metr, więc zmyła mi również wszystkie etykiety i nie jestem w stanie zidentyfikować miskantów. Część pamiętam, ale na przykład tak jak ten tutaj, nie wiem co to za odmiana. Tutaj jest trzcinnik Karl Forester, tutaj jest spartina grzebieniasta, przepiękny miskant Memory.
o srebrzystych kwiatach. Są piórkówki, część bylin oczywiście pamiętam, bo da się zrobić zdjęcie i zidentyfikować, natomiast miskantów, nawet jak zrobię zdjęcie, to te kwiaty są tak do siebie podobne i liście, że to jest trudno o identyfikację. Słuchajcie, dlaczego ja się zdecydowałam nakręcać filmiki na YouTube i dzielić tymi wszystkimi informacjami, tymi ciekawostkami i prowadzić ten kanał w taki sposób, w jaki prowadzę, nieco troszkę inaczej od innych kanałów. I cieszę się bardzo, że Wy to doceniacie i bardzo dziękuję. Słuchajcie, rośliny to jest moja praca również, ale moja ogromna pasja. Ja drążę temat bardzo głęboko, zawsze na temat każdej rośliny. Szukam tych informacji nie tylko na polskich serwerach, ale również loguję się na serwery zagraniczne. I z ręką na sercu powiem Wam, że tych informacji na temat niektórych roślin jest dużo więcej na serwerach właśnie zagranicznych niż na tych polskich. Nie wiem, dlaczego to się tak dzieje, ale tak jest. A co mnie zmotywowało do tego, żeby tutaj Wam pokazywać mój ogród i dopiero po tylu latach? Bo ja uważam, że żeby się z Wami dzielić informacjami na temat roślin, pewnych roślin, żeby o nich opowiedzieć, to trzeba mieć nie tylko tą wiedzę taką teoretyczną, ale też wiedzę taką nabytą, wiedzę, która wynika gdzieś tam z doświadczenia, z obserwacji danej rośliny i nie przez rok, nie przez dwa, tylko kilka lat. Wtedy możemy rzetelnie przekazać informacje. Czy Wy słyszycie, jak te trawy teraz pięknie szumią i falują? Magia. I tak się będzie działo do wiosny. Dlaczego nie mam założonego takiej trawiastej rabaty w ogrodzie pierwszym? Bo to jest, z trawami trzeba się liczyć, wiąże się jedna kwestia, że te trawy przez pół roku po prostu znikają, ich nie ma. Od wczesnej wiosny, kiedy tam zaczynamy ścinać, aż do połowy, powiedzmy, że lipca, no to jest taka rabata, gdzie będziemy podziwiać więcej ziemi niż tych roślin. Jeśli sobie uzupełnimy oczywiście te nasze rabaty bylinami, to wtedy coś się dzieje, ale ogród trawiasto-byliniasty najpiękniej wygląda właśnie na przełomie sierpnia, września i potem już do końcówki zimy. Z tej mojej wielkiej pasji i miłości do roślin zrodził się również pomysł założenia profilu na platformie Patronite. Jest to platforma, która, słuchajcie, jest założona z myślą o Was. Platforma, która daje możliwość Wam Jako patronom danego twórcy do jeszcze głębszego poznania świata roślin, na przykład świata roślin, bo to ja oczywiście mówię o sobie cały czas, ale nie tylko, zależy kogo sobie tam upatrzycie, upodobacie, to taki dostęp do informacji będziecie mieć. Ja tutaj pasjonuję się roślinami, wyszukuję bardzo dużo ciekawych informacji, dzielę się tymi informacjami z moimi patronkami na praktycznie co dzień na koncie takim zamkniętym, tylko właśnie stworzonym dla patronek na Instagramie. I dla moich patronek raz w miesiącu publikuję newsletter bogato ilustrowany, bogato zaopatrzony w treści, ale takie ciekawostki. To nie są takie treści, wiecie, że posadź to, przesadź tu, to tutaj, zrób to tak, a będziesz miała tak. Są to treści takie naprawdę wyszukane, wyszukane gdzieś tam głębiej w różnych publikacjach, nie tylko tych polskich, ale również zagranicznych, ale są to również informacje wynikające i ciekawostki wynikające z mojego doświadczenia. Ja Was zabieram, ja zabieram moje patronki w taki inny świat, świat roślin, świat tego, czym ja żyję, ale przekazuję to w taki sposób zachęcający do tego, żeby na przykład daną roślinkę uprawiać. I myślę, że Wy też macie to takie odczucie, zwłaszcza jeśli ja sobie czytam te Wasze komentarze, że ktoś się waha na temat posadzenia jakiejś tam rośliny, ale ja tą informację przekazuję tak, że natychmiast chce się iść i posadzić taką roślinę do ogrodu. I bardzo mnie to cieszy, że Wy odbieracie ten mój profil właśnie w ten sposób. I z tego właśnie, z tej chęci przekazywania Wam, jak gdyby bombardowania Was tymi ciekawostkami, stworzyło się moje konto na Patronite, na które serdecznie zapraszam. Tam są różne progi, można sobie wybrać, który próg się chce. No i potem się cieszyć wszystkimi tymi informacjami na temat roślin, które ja Wam przekazuję. Uwielbiam, słuchajcie, pokazywać Wam mój ogród i to dzięki moim znajomym, którzy mnie namówili do tego, żeby pokazywać ten ogród, żeby go wypuścić w świat, pokazać, jak można ogród uprawiać nie od linijki, nie szablonowo, że można łączyć, słuchajcie, róże z paprociami, że można uprawiać rośliny cieniolubne, oczywiście jeśli ma się do tego warunki.
Że można stworzyć ogród, w którym będzie się czuło dobrze, ale też ogród, który nie będzie wymagał od nas ciągłej pracy, bo ten ogród właśnie taki jest. Tu jest akurat, jesteśmy w ogrodzie drugim, pełnym bylin, pełnym traw. Ja tutaj chodzę często, ale nie koszę trawy co tydzień. Jest to co 2 tygodnie zazwyczaj. Przycinam sobie rośliny, bo część musi być przycięta oczywiście, ale nie jest tak, że ja jestem niewolnikiem tego czy pierwszego ogrodu. Rośliny są tak dobrane i w taki sposób prowadzone, że nawet jak mnie nie będzie przez tydzień w tym ogrodzie, to ja wiem, że tam się nic nie podzieje, że te rośliny, nawet jak przyjdzie wielka burza i wyłamie którąś roślinę, to nie będzie luki w tym miejscu. I właśnie taki ogród Wam pokazuję, że można sobie taki ogród stworzyć, dobrać w taki sposób rośliny, by się wzajemnie uzupełniamy, a jeśli któraś wypadnie, to nie było luki w tym miejscu, tylko można sobie posadzić kolejną roślinkę i też to będzie fajnie wyglądało. Ogród, ten, który Wam pokazuję, pierwszy i drugi, to jest jedno, ale też na tym kanale i na kanale dla moich patronek, czy na tej platformie dla moich patronek na Patronite, chcę Wam pokazywać to, co jest poza granicami tego ogrodu, to, co buduje ten świat, co buduje ten ogród, bo ten ogród nie istniałby, gdyby nie to, co jest poza żywopłotem. Są pola, jest wieś, którą uwielbiam. Wychowałam się na wsi, urodziłam się na wsi. Całe życie spędziłam na wsi i nie wyobrażam sobie życia w wielkim blokowisku. Ja bym tam po prostu umarła. <laughs> Nie wiem, co ja bym tam mogła robić. I taki właśnie obraz ogrodów chcę Wam pokazywać, że można się inspirować, wychodząc na spacer z psem. I wcale nie trzeba iść bardzo daleko, bo to jest łąka po sąsiedzku. Są to pola, które mam dosłownie 200 metrów dalej. Jest to las, do którego uwielbiam zaglądać. Dlatego w moim ogrodzie są też leśne zakątki, które sobie stworzyłam, bo chciałam mieć las na co dzień. I może to nie jest las z bujnym drzewostanem, bo no takiego akurat nie jestem w stanie tutaj stworzyć, bo działka jest po pierwsze za mała, a po drugie dlatego, że jest to niecka, że teren jest, jaki jest układ terenu, że z jednej strony jest pagórek, z drugiej pagórek, z trzeciej pagórek, więc żeby nie ograniczać dostępu do słońca, nie posadzę, nie wyprowadzę drzew na bardzo wysokie, bo kocham słońce tak jak rośliny kochają słońce, a zabierając im to słońce, to no, bardzo ograniczę sobie tą przestrzeń.
Również dla roślin. Także tu na tym koncie chcę się z Wami dzielić właśnie tym wszystkim, co otacza, co tworzy ten ogród, bo tak jak wspomniałam, to nie jest tylko to, że my jesteśmy w tym ogrodzie, ale jest to rzeka, jest to las, są to pola, jest to wieś, jest to to wszystko, co nas otacza, buduje, ma wpływ na to, co znajdzie się i jak będzie wyglądał nasz ogród. Kocham te trawy. Ja, słuchajcie, jestem teraz w samym centrum tej dużej rabaty. Rabata jest w kształcie trójkąta. Przepiękny miskant zebrinus. Tutaj mamy rozplenicę albo piórkówkę Black Beauty. Ona dopiero zaczyna wybijać w kwiaty, chociaż u mnie piórkówki nie kwitną tak bujnie jak w innych ogrodach, gdzie mają dużo więcej słońca. No niestety to jest trawa, która potrzebuje do tego, żeby bujnie kwitła i pięknie kwitła, dużo słońca. U mnie tego słońca no nie ma zbyt najwyraźniej za wiele, albo na tyle, na ile ona potrzebuje. Niemniej jednak uwielbiam te delikatne kłosy. Tutaj jest... Ach, wypadło mi z głowy. Ale słuchajcie, jeśli ten odcinek Wam się podoba, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zostawiajcie komentarze, pytajcie o wszystko. Pytajcie o co tylko chcecie. Będzie mi ogromnie miło odpowiadać na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że ten odcinek nieco inny od tych, które do tej pory były, też Wam przypadł do gustu. No i słuchajcie, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć, pa!